Cześć, witam na kanale infouprawa. Jest już czerwiec, więc najwyższy czas powiedzieć, co siać i sadzić właśnie w tym miesiącu. Cały ten terminarz, który zaraz przeczytam, jest oczywiście też napisany w mojej książce Infouprawa, jak uprawiać warzywa, którą można kupić na stronie infouprawa.pl, jak również na Allegro. Jest tam każdy miesiąc uprawy od stycznia do grudnia, jak również jest ta książka o uprawie 64 warzyw. Zapraszam serdecznie. Czerwiec to miesiąc, który pozwala jeszcze na uprawę wielu warzyw, ale gdy chcemy uzyskać bardzo dobre zbiory, to często z uprawą warto się pospieszyć. Czerwiec to z jednej strony dobry miesiąc na rozpoczęcie uprawy, ale na przykład przy czerwcowym siewie niektóre warzywa mogą wykazywać skłonności do szybszego zakwitania, co często jest niekorzystne. Warto więc uwzględnić wszystkie plusy i minusy przed rozpoczęciem danej uprawy. No i tutaj standardowo mam podział jak w innych filmach właśnie z siewu tam w maju, w kwietniu i tak dalej, gdzie mówię jakby co jest według mnie najlepszym terminem i mam taki podział. Taki sobie termin, niezły termin, dobry termin i polecam. Wszystko tu teraz piszę, o co chodzi, zatrzymajcie sobie, a ja tutaj już mówię dalej, bo no, ci co oglądali wcześniejsze filmy z maja, z kwietnia, ten to nie chcę, żeby się powtarzać. Oto warzywa, które można siać lub sadzić w czerwcu. Arbuz, sadzenie rozsady do połowy czerwca, zwykle będą już mniejsze zbiory. Tutaj mówię też zwykle, bo różnie może być. Może się sadzić, nie wiem, do końca czerwca i też te zbiory będą niezłe, ale to już w zależności od tego, jaka będzie jesień. Bakłażan, sadzenie rozsady przez cały czerwiec, zwykle będą już mniejsze zbiory. Batat, sadzenie rozsady do gruntu przez cały czerwiec. Polecam sadzenie w tym miesiącu, szczególnie do połowy czerwca. Bób, siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, to późny, ryzykowny termin, różne mogą być zbiory. Brokuł, siew na rozsadę przez cały czerwiec, to taki sobie termin na siewy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym miesiącu. Tutaj zaczyna się znowu te polecam, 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 więc napiszcie w komentarzu standardowo polecam. Brukiew, siew na rozsadę przez cały czerwiec, polecam siać jak najwcześniej. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam też siać jak najwcześniej. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym miesiącu. Brukselka, sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie w tym miesiącu. Burak ćwikłowy, siew na rozsadę do połowy czerwca to niezły termin na siewy. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam siewy w tym czasie. Sadzenie rozsady do gruntu przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym czasie. Burak liściowy, siew na rozsadę do połowy czerwca to niezły termin na siewy. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam siewy w tym czasie. Sadzenie rozsady do gruntu przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym czasie. Cebula, sadzenie dymki przez cały czerwiec to późny termin, mogą być małe zbiory. Chrzan, sadzenie przez cały czerwiec to taki sobie termin na sadzenie. Różnie może być ze wzrostem i plonowaniem. Ciecierzyca, siew do tunelu foliowego szklarni do połowy czerwca, to niezły termin na siewy. Siew do nieosłoniętego gruntu do początku czerwca, to niezły termin na siewy.
Cukinia, siew na rozsadę przez cały czerwiec to późny termin, ale mogą być dobre zbiory. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy, szczególnie do połowy czerwca. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec polecam sadzenie w tym miesiącu. Cyklantera, siew na rozsadę przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy, będą mniejsze plony. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy, będą mniejsze plony. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Cykoria, siew wprost do gruntu odmian potrzebujących pędzenia do połowy czerwca. Polecam siewy w tym miesiącu. Siew wprost do gruntu odmian niepotrzebujących pędzenia przez cały czerwiec. Polecam siewy w tym miesiącu. Dynia, siew na rozsadę przez cały czerwiec to późny termin na siewy, będą mniejsze zbiory. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie, szczególnie do połowy czerwca. Fasola, siew na rozsadę do początku czerwca to późny termin na siewy. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam siewy w tym miesiącu. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Fenkuł, siew na rozsadę przez cały czerwiec, polecam siewy w tym miesiącu. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam siewy w tym miesiącu, szczególnie od połowy czerwca. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to ryzykowny termin na sadzenie. Groch, siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy, ale mogą być mniejsze zbiory. Jarmuż, siew na rozsadę przez cały czerwiec to dobry termin na siewy. Tak samo siew wprost do gruntu to jest dobry termin, jak również sadzenie rozsady przez cały czerwiec to też dobry termin. Kabaczek, siew na rozsadę przez cały czerwiec to późny termin na siewy, raczej będą mniejsze zbiory. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie, szczególnie do połowy czerwca. Kalafior, siew na rozsadę przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Kalarepa, siew na rozsadę przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Kapusta, sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Kapusta pekińska, siew na rozsadę przez cały czerwiec, polecam siewy od końca czerwca. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy. Sadzenie rozsady do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Karczoch, sadzenie rozsady przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym miesiącu. Kiwano, sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Koper ogrodowy, siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam siewy w tym miesiącu. Kukurydza, siew wprost do gruntu do połowy czerwca. To taki sobie termin na siewy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie. Marchew, siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam siewy w tym miesiącu. Melon, sadzenie rozsady przez cały czerwiec to późny termin, mogą być różne zbiory. Miechunka pomidorowa, sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie, szczególnie do połowy czerwca. Ogórek gruntowy, siew na rozsadę przez cały czerwiec to późny termin na siewy, ale uprawa może się dobrze udać. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to późny termin na siewy, ale uprawa również może się dobrze udać. A nawet bardzo dobrze.
Sadzenie rozsady przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym miesiącu. Ogórek meksykański, siew na rozsadę przez cały czerwiec, to późny termin na siewy, będą mniejsze zbiory, ale są szanse na udaną uprawę. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie, szczególnie na początku czerwca. Ogórek szklarniowy, siew na rozsadę przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie, szczególnie na początku czerwca. Papryka, sadzenie rozsady przez cały czerwiec to niezły termin na sadzenie, szczególnie do połowy czerwca. Pasternak, siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy, ale niektóre odmiany mogą się nieźle udać. Patison, siew na rozsadę przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy, raczej będą mniejsze zbiory. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy, ale raczej będą mniejsze zbiory. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie. Pietruszka naciowa, siew wprost do gruntu i na rozsadę przez cały czerwiec to dobry termin na siewy, szczególnie do połowy czerwca. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec polecam sadzenie w tym miesiącu. Pomidor. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie, szczególnie do połowy czerwca. Por. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie. Rodzynek brazylijski. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie, szczególnie do połowy czerwca. Rukola. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy. Rzepa. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy. Rzodkiew. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, polecam siewy w tym miesiącu. Rzodkiewka. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy. Sałata. Siew na rozsadę przez cały czerwiec, polecam siewy w tym miesiącu. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec, no i też sadzenie rozsady przez cały czerwiec też polecam. Seler korzeniowy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym miesiącu, szczególnie do połowy czerwca. Seler naciowy. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec, polecam sadzenie w tym miesiącu, szczególnie do połowy czerwca. Słonecznik jadalny. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie, szczególnie na początku czerwca. Szczaw. Siew na rozsadę przez cały czerwiec to niezły termin na siewy. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec i sadzenie rozsady przez cały czerwiec to też niezły termin. Szczypiorek. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie. Szpinak. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to taki sobie termin na siewy. Tykwa. Siew wprost do gruntu przez cały czerwiec to niezły termin na siewy, szczególnie do połowy czerwca. Sadzenie rozsady przez cały czerwiec to dobry termin na sadzenie, szczególnie do połowy czerwca. Ziemniak. Sadzenie przez cały czerwiec to późny termin na sadzenie, ale jakieś zbiory powinny być, szczególnie sadzenie na początku czerwca. Przed rozpoczęciem uprawy warto zagłębić się w uprawę danego warzywa. I tutaj dziękuję Wam za uwagę. No trochę tego było. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny. Jeszcze raz zapraszam do zakupu mojej książki Infouprawa jak uprawiać warzywa, o uprawie 64 warzyw właśnie z terminarzami rozbudowanymi, ze sąsiedztwem i tak dalej. Można ją kupić na stronie infouprawa.pl, jak również na Allegro, a książkę kupiło już prawie 5000 osób. Pozdrawiam.